Elo, elo, cześć, z tej strony Przybylak, witam was na kolejnym odcinku serii CSGO Skins. Te osoby wygrały, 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 bo oczywiście lekko opóźniony odcinek jest, ale proszę się nie przejmować. Te osoby wygrały, zostały wylosowane na Discordzie, Discord GG łamane na Przybylak, tam was oczywiście zachęcam, zapraszam, żeby odwiedzić mojego Discorda i dołączyć do kolejnych konkursów, bo kolejne konkursy będą grube, grube. To będą skiny do wygrania, ten i ten, ten będzie do wygrania z ramach CSGO Skinsa, czyli wpłat na CSGO Skinsie z kodem Przybylak, a ten na Pirate Swapie, czyli wszystkie wpłaty z kodem Przybylak na Pirate Swapie. Wystarczy wbić na Discorda, przesłać dowód wpłaty z moim kodem i jesteście w grze. Zachęcam, bo te skinki są już po około 6 dyszek, więc one są naprawdę mocne i mam nadzieję, że oddam wam, że wygracie, więc zapraszam do wpłat z moim kodem, oczywiście na CSGO Skinsie tylko osoby pełnoletnie, a na CSGO Skinsie, drodzy mili, na CSGO Skinsie dzieją się rzeczy nowe, nowe, ponieważ są nowe eventy, Zombie Escape, będzie trwać jeszcze 25 dni, już parę punkcików zebrałem, no i oczywiście tradycyjnie, jak to zawsze, będziemy sobie testować te skrzynki, ale to będą szybkie testy, 3 po 3, pierwsze zakręcenie najtańszej skrzyneczki oddaje nam całe 3 zł, drugie zakręcenie oddaje nam 13 zł, czyli lekki proficik i ostatnia nam oddaje nic, minus 3, czyli jesteśmy na lekki minus, a z tego leci kostka, widzę, Gamma Doppler Phase 1 for Good Knife Kill Confirmed, druga Infected Supply Case, ona już kosztuje 10 zł, trzy takie skrzyneczki to będzie 30. 3, oj, tu bardzo ładnie nam oddało, 13 zł na plus, poleciał nam fajny tek, oj, znowu na plus, dwa plusy już. No i wyszliśmy tak naprawdę na zero. Trzecia skrzyneczka Survivor Stash Case. No oczywiście z tymi skrzynkami sobie zaraz zrobimy bitwy też, żeby nie było. Trzy takie bitewki, no porobimy sobie na buście na pewno. Porobimy sobie na buście. Co my tu mamy? 26, no na razie nie oddaje, nie oddaje, no i nam tu bardzo dużo zabrało. Horde case, let's see, co my tu mamy, 252 już takie zakręcenia, mocno. O, ale zobaczcie, nam spadło. Spadł nam PJ P90 za 204 zł i jeszcze do tego Dead by Papi AUG Factory New za 124 i tu już jesteśmy na fajnym plusiku. Drugie zakręcenie, jesteśmy na jeszcze mniejszym plusiku, ale nadal na plusiku. I teraz poprosimy Karambita Marble Fade, żeby nam tu spadł. Nie spadł i mamy 91 zł. I najdroższa skrzynka, troszeczkę tutaj się obawiam już 3 po 3, bo ile to jest? 630 zł takie zakręcenie. Fajnie, gdyby nam spadł Fejdzik na przykład, ten gloczek. Nie spada, 96 zł. Okej, jesteśmy na plus, bo spadł nam Golden Coil Field Tested i Jawbreaker StatTraku Factory New za 328 i jeszcze ten gloczek, także tutaj ładne trzy fajne dropy. Sprzedajemy wszystko i ostatnie zakręcenie. 225 zł. No dobra, jeszcze jedna skrzynka w międzyczasie wpadła, której jeszcze nie otwierałem na odcinku, ale otworzymy sobie tylko trzy takie sztuki. Astro Case za 113 zł i z tego nam leci jeden dobry skinek, a reszta nie, nic ciekawego. Dobra, zrobimy sobie dwie najdroższe na bitwie, ale na buście sobie je zrobimy.
To już może być całkiem taka dosyć droga ta bitwa. 168 na buście są te. Jak ona była ta ostatnia? Boże, przypomnijcie mi, jak ona się nazywała. Horde i ona i Cursed, czyli przeklęta skrzynka. 1700. 1700. Zagramy sobie 2 na 2 taki trybik, zobaczymy. I z tego nam leci tak, przypominamy sobie, Cobalt Skullsy fajne, za 17K to pewnie Factory New, czy Minimal Wear kosztują tyle. A tutaj Rare Speciale Item i to leci za 80 tysięcy, tutaj nawet coś nam może spaść. Dobra, lecimy sobie tak, Emily weźmiemy do siebie, Alexa weźmiemy tam i Michaela weźmiemy tam. No i dobrze, poprosimy tutaj jakiś fajny wstępik do tego odcineczka, jeżeli chodzi o bitwowy wstęp. Czy to jest dobre Dead by Puppy? O kurde, Bloodsport SSG 08 za 668 zł? Co to za chore kwoty tu są? Co to jest w ogóle? Nawet nie wiedziałem, że SSG Bloodsport jest. To jakiś nowy skin jest? Nie wiem, nie wiem, nie ogarniam. Ale dobra, teraz się zaczyna. O, wow! Ale shiten machen oczywiście spadły. Najgorsze chyba. Najgorsze chyba kosy spadły. O kurde, Gold 2 Factory New 1300 zł to kosztuje? No i przegraliśmy to. Nie, wygraliśmy to. Ale początek widzowie, ale mamy początek, elegancko, bardzo fajna bitewka, razy dwa, razy dwa, tu nawet ponad razy dwa, więc bardzo fajna bitwa, jesteśmy już na fajnym plusiku, na samym początku. Dobra, zrobimy sobie tak, Rotena jednego na Jesterku, która była następna, koło 10 zł ona kosztowała, Infected też na Jesterku, a dalej była za dwie dyszki jakaś skrzynka Survivor, ale no bo ja, poczekajcie, ile będzie kosztować na Jesterku, to już dosyć dużo, to weźmiemy sobie cztery takie na buście, Horde, ale dwie takie na buście i ostatnia była 1800 na dwóch, na trzech, dobra, na trzech. Na trzech underdog, na trzech underdog, 1800, 1800, dobra. Z tego Gutek, z tego Fuel Injector leci botom. Lecimy i samo zapraszam i zapraszam jeszcze bota Michaela. Dobra, poprosimy o nic, o nic po prostu. Przypominam oczywiście o konkursie 31 października losowanie kosy, więc zachęcam was oczywiście do oglądania streamów na Twitchu, zbieranie punktów, wymienianie, a pamiętajcie, że naklejki, które zdobędziecie w trakcie wpłacania z moim kodem i zarówno na CSGO Skinsie, jak i na Pirate Swapie, uprawnia was do odebrania 10 dodatkowych ticketów na losowanie kosy. Więc zapraszam, zachęcam. Dobrej zabawy życzę. Z pierwszych jesterów nic nam nie spadło. Jesteśmy poszkodowani i to mocno, i to mocno. Byle... O, dobrze, Asimowek to i samo poleciał. Jesteśmy na prowadzeniu, ale to jest na razie mega słaba bitwa, chociaż teraz w środeczek. No, ten Traitor mi się wydaje, że on kiedyś jakiś taki droższy był, czy nie? Czy to nieprawda?
No dobra, ale słuchajcie, no ona jest na trzech ta bitwa, ale tu leci totalne nic. Totalne nic tam leci. Ten Dead Papi Factory New to już kosztował jakieś... O, dobrze, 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 poprosimy jakąś. Czemu taka słaba kosa z tego leci? 1000 złotych. Dobra, wygraliśmy to. Ostatnia, ta skrzynka najdroższa na buście oddaje niesamowicie. Niesamowicie. Dwie bitwy z rzędu. Zobaczcie, 4300 zwycięstwo. Bo ten akacz najnowszy spadł za 1550 i jeszcze spadła koska. Także ekstra. Dobry odcineczek, widzowie. Dobry odcineczek, widzowie. To jeszcze w międzyczasie oczywiście przypominam. Mamy tutaj wszystkie konkursiki przedstawione. Ten sticker, ten sticker. Oczywiście, jeżeli traficie, 10 ticketów do losowania kosy, które odbędzie się 31 października, więc już całkiem niedaleko. I Survival Knife, no Knife Fade już ma 3 płomyczki. AWP Hyper Beast 2 płomyczki i Maximus Sabre 1 płomyczek. To świadczy o tym, jak zwiększone szanse są na wydropienie tych skinów, więc już jest bardzo całkiem niedaleko. Zachęcam, zapraszam do korzystania z kodu PRZYBYLAK, który wpisujecie oczywiście w tym miejscu tylko osoby pełnoletnie, czyli osoby, które mają 18 lat lub więcej. No i pamiętajcie, że oczywiście możecie wpłacać skinami z indywidualnym limitem wpłat. Dobra, lecimy w kurs Treasure Case, ale byśmy zrobili tak, jak one tak fajnie oddają, to 10 takie za 4200, ale bym poszedł 2, nie można share'a 2 na 2, no tak, co ja mówię, co ja gadam. Dobra, to 3 na share, 3 na share, dodajemy sobie boty. Ja bym tak chciał, żeby z 3 koski spadły z tego i to taka jedna mocna za 80k, Alex i Michael, zapraszam do wspólnej zabawy. I wtedy będziemy mocno zarobieni, będziemy mocno zarobieni. No pierwsze zakręcenie no nie jest mocne, bo jedna taka skrzyneczka 420 zł, a tutaj no nie poddawało nam zupełnie, chyba że, no nie, tutaj też nam nie poddawało. Oj, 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 na razie mam lekkie obawy. 1300, niesamowite, że ten Glock kosztuje 1300. Factory New. Czemu te skiny w Factory New są takie drogie ostatnio? Dobrze, poprosimy dobrą koskę. 820, no czemu? Znaczy już leci ta kosa, to trzeba... O, to back to back, proszę, no proszę cię. No proszę cię, no przecież to nie jest dobry drop. No oczywiście byśmy to wygrali. Nie, dalej byśmy, nie bylibyśmy drudzy teraz. O, Eye of Horus, Field Tested. Eye of Horus, Field Tested, dobrze. Eye of Horus u mnie, ale zły stan. Kurczę, te kosy droższe to chyba jest mega mała szansa, żeby tu wyleciało. I co, będziemy? Będziemy na plus chyba. Nie, bo prawa strona ma 600 zł. Nie, myślałem, że to jest 6000. Będziemy na minus 3. No, nie ma tragedii, nie ma tragedii. Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. I co, na koniec, widzowie, zrobimy sobie oczywiście procentóweczka, bo procentóweczka musi wlecieć. I procentóweczka w trybie po jednej z każdej. Ja lubię tak na końcu. Ile to nas wyniesie? 6000. Kurde, no to będziemy, bo zaczynaliśmy z 12.
I teraz pytanie, czy pójść... No nie, to jest za dużo. To jest za dużo. Nie pójdziemy tak, nie pójdziemy tak. Pójdziemy sobie tak. Ile to będzie? 3800. 3800 procentówka. No dobra, to wyjdziemy ewentualnie. Albo wyjdziemy na 0, albo wyjdziemy na duży plus. Pójdziemy sobie na dwóch w standardzie. I dodajemy bota, no, bota, kogo dzisiaj nie było? Rosso. Nie boimy się Rosso. Rosso podobno, wszyscy się go obawiają i biorą go na przykład do Shera, ewentualnie do pary, do 2 na 2, a ja biorę Rosso 1v1. No i tyle, zobaczmy. Ja bym tego Wild Lotusa tam sobie wydropił. O kurczę, dwa uspiki w jednym zakręceniu. Dwa uspiki w jednym zakręceniu. 1%. Ja pień. O kurczę, dobra, ile? 1000? No, elo. Chociaż dobra, no jeszcze jest szansa, jak gucik nam tu spadnie fajny. Tu nam spadnie jeszcze za 5K Factory New. Więc wszystko jest jeszcze do ugrania, widzowie, spokojnie. Jest dobrze, jest dobrze. Dobrze, że w sumie poleciało, bo podbije nam stawkę tylko na koniec. No oczywiście zapraszam do zostawienia obserwacji na Twitchu, subskrypcji na YouTubie, dołączenia do Discorda, bo na Discordzie są teraz dwa skinki po 60 zł do wygrania, tylko musicie wpłacić z kodem PRZYBYLAK na CSGO Skinsie plus 18 tylko i na Pirate Swapie i te skinki są do wygrania, będą do wygrania tam, znaczy no ogólnie musicie wysłać screena, ja was dopisuję ręcznie. I na kolejnym może nie, ale na którymś tam odcinku będzie przedstawiony zwycięzca. I teraz poprosimy o Wild Lotusa na lewo. Nie ma Wild Lotusa. No dobra, no to Butterfly może być też od biedy. Butterfly od biedy. O kurde, tak blisko. No nie, chyba będziemy na zero w tym odcinku, widzowie. Chyba będziemy na zero w tym. I tak wygraliśmy. I tak wygraliśmy fajne bitewki dzisiaj. Także dobra zabawa. No niestety nie oddała nam ta ostatnia bitwa, bo gdyby to oddało... Ogólnie słaba, mega słaba bitwa. Zobaczcie, z procentówek 1400 za 3800 bitwa. Tak to jest, są niewdzięczne te procentówki. Tutaj macie pokazane, jak wypłacałem te skinki, które są do wygrania na początku, na CSGO Skinsie i na Pirate Swapie. No i oczywiście jeszcze zapraszam widzowie teraz na Pirate Swapa. Też przedstawię tam co i jak. Masz skiny z CS2 i chcesz się szybko wymienić? Wbijaj na Pirate Swap. Niska prowizja, pełna kontrola, zero kombinowania. Z kodem PRZYBYLAK masz 35% bonusu do doładowania. Ale to nie wszystko. Im więcej handlujesz, tym większy dostajesz bonus. Wybierasz, klikasz, akceptujesz na Steamie i skiny są twoje. Link w opisie i przypiętym komentarzu. Działaj z kodem PRZYBYLAK. A na Pirate Swapie oczywiście widzowie w tym miejscu wpisujecie tutaj kod PRZYBYLAK, macie 35% do premii, oczywiście bonusu do pierwszych trzech doładowań, więc jak sobie wpłacicie na przykład stówkę, to macie 135 zł, bo jest taka premia. Zachęcam, zapraszam i oczywiście pamiętajcie, żeby dołączyć do Discorda, żeby zostawić obserwację, followa wszędzie, gdzie się da, na Instagramie, bo tam też ostatnio mocno i sprawnie funkcjonuje. Tam są też często informacje najświeższe z mojego kanału, więc jeżeli chcecie być na bieżąco, to oczywiście zapraszam na Instagrama. No i widzimy się na kolejnym odcinku serii CSGO Skins. Dziękuję bardzo, że ze mną byliście. Trzymajcie się. Elo!